W dzisiejszym odcinku nasz lokalny historyk opowie nam o pewnych detalach architektonicznych, które wywodzą się z Włoch, a dokładnie z Florencji, a które zauważyć można także u nas. O jakie wszak detale chodzi i czym się charakteryzują oraz gdzie je można spotkać, wyjaśnia Jarosław Sawiak.
Podcienie, proszę Państwa, to jedno z pojęć w obrębie szeroko pojętej architektury czy urbanistyki. No i biorąc pod uwagę źródła podcieni, można powiedzieć, że niewiele powinny mieć wspólnego z Jaworznem, dlatego że podcienie jako takie powstały wiele wieków temu we Włoszech. Było to w dużej mierze podyktowane tamtejszym klimatem, upałami, słońcem, dużym nasłonecznieniem i potrzebą, no właśnie, ocienienia pewnych przestrzeni. Czym tak naprawdę, proszę Państwa, są podcienie? One tak naprawdę stanowią integralną część danego obiektu. Nie wyróżniają się ponad lico ściany, nie sięgają także powyżej drugiej kondygnacji. Stanowią swego rodzaju integralną część budynku, poniekąd swego rodzaju pomieszczenie, aczkolwiek o charakterze otwartym. Bardzo często to są słupy, swego rodzaju filary, natomiast te przestrzenie pomiędzy nimi mają albo formę łuku, albo stanowią swego rodzaju prostokąt czy kwadrat. Czasami istnieją tutaj na górze pewne uformowane sklepienia, czasami jest po prostu zupełnie prosto. Natomiast te podcienie, tak jak już mówiłem, powstały we Włoszech. Przede wszystkim na początku we Florencji. Tam te podcienie w kamienicach i w budynkach rozciągały się na przestrzeni dziesiątek kilometrów, proszę Państwa, i rzeczywiście stanowiły taką przestrzeń ocienioną przed upałem, przed słońcem, a jednocześnie przestrzeń przewietrzaną. I takie właśnie przestrzenie stanowiły czasami poszerzenie duktu, po którym można było chodzić, czasami stanowiły ocienioną taką przestrzeń, w ramach której wchodziło się do różnego rodzaju sklepików czy kramów. No i oczywiście we Włoszech tego typu detale architektoniczne absolutnie nie dziwią, są pewnym standardem, ale u nas również są, bo to, że coś powstało we Włoszech, w średniowiecznej czy tej renesansowej Florencji, to wcale nie oznacza, że czegoś takiego nie ma u nas, bo wbrew pozorom takich podcieni, a więc właśnie swego rodzaju detali architektonicznych u nas także nie brakuje. One niekoniecznie muszą być szykowne, piękne, ozdobne, czasami są bardzo proste, ale wyczerpują definicję Podcienia właśnie. I takim, proszę Państwa, klasycznym przykładem, chyba najbardziej znanym przykładem podcieni są właśnie arkady. W zasadzie można powiedzieć, że jedno z drugim, no może się nie wyklucza, ale nie do końca się, proszę Państwa, pokrywa, ponieważ na czym polega różnica? Różnica polega na tym, że podcień jako taki, po pierwsze, licuje z czołem ściany, ale przede wszystkim w przypadku podcienia to nie kolumny są najważniejsze, bo tak naprawdę te kolumny, one poniekąd stanowią fragment muru i to wszystko jest jakby ujednolicone i to wszystko powoduje, że te kolumny nie są jakby specjalnie wyróżnione. Natomiast my w Jaworznie żeśmy się przyzwyczaili do określenia właśnie tego miejsca mianem arkad, ale arkady to jest co innego. W przypadku arkad, proszę Państwa, to właśnie ten słup jest wyróżniony z pewną taką ornamentyką i no, na przykład dzisiaj jesteśmy na osiedlu stałym, tutaj przy ulicy Łukasiewicza, no tutaj gdzie między innymi jest MOPS i Biblioteka Publiczna i z pozoru na pierwszy rzut oka właśnie te słupy i te łuki na górze, one mogłyby wyczerpywać definicję podcienia, ale nie do końca, dlatego że te słupy tutaj, chociażby poprzez te gzymsy, są bardzo mocno zarysowane. I proszę Państwa, ten element architektoniczny tutaj na osiedlu stałym, on bardziej wyczerpuje definicję arkad, a nie podcieni. A właśnie paradoksalnie miejsce, które my w Jaworznie nazywamy arkadami, nie są arkadami, tylko właśnie podcieniami, dlatego że te łukowe przestrzenie, one tak naprawdę oczywiście wyczerpują definicję podcienia, natomiast te tak zwane słupy nie są wyodrębnione, są jakby integralną częścią tej całości. Zresztą tutaj też, proszę Państwa, warto zwrócić uwagę na coś takiego w architekturze, co funkcjonuje pod nazwą krużganki. Te krużganki, one też troszkę pokrywają się z definicją podcieni, ewentualnie arkad, natomiast one mają to do siebie, że bardzo często, właściwie nie bardzo często, właściwie zawsze wystają poza lico ściany i mogą sięgać zdecydowanie wyżej. Doskonałym tego przykładem jest Zamek Królewski na Wawelu i jego dziedziniec, gdzie właśnie te krużganki, troszkę przypominając podcienie, są wyeksponowane na zewnątrz i wyeksponowane również do góry, czyli z arkadami czy podcieniami nie mają już tak wiele wspólnego, częściowo tylko pokrywając się co do zasady. Natomiast w Jaworznie, tak jak mówię, najpopularniejsze bodaj podcienie to to, co powszechnie, ale nie do końca trafnie określamy arkadami. Natomiast arkady, no to właśnie to miejsce tutaj na ulicy, czy ulicy <clears throat> Łukasiewicza, ale właśnie ten detal, ten element nie do końca tą definicję podcienia wyczerpuje. A jeszcze takie dosłownie, proszę Państwa, na koniec kilka przykładów podcieni w Jaworznie właśnie.
No chociażby ulica Gwarków, Dom Kultury, dawny DEK, dzisiaj już oczywiście nieczynny. Cała ta przestrzeń, gdzie się wchodziło dawniej do klubu i te takie filary i to osłonięcie na górze, to jest również klasyczny podcień. Również, proszę Państwa, no na przykład Dom Kultury w Jeleniu, bardzo podobny do tego Domu Kultury, który wzniesiony został przy ulicy Gwarków. Również, proszę Państwa, podcień, no przykładem podcieni jest jeden z detali architektonicznych Miejskiej Biblioteki Publicznej przy Rynku Głównym, gdzie rzeczywiście od czoła, od strony rynku mamy do czynienia z takimi charakterystycznymi ceglanymi filarami, a wewnątrz pewną przestrzeń. I to również jest, proszę Państwa, podcień, chociaż jeden z najnowszych na terenie Jaworzna. W związku z tym, jak się okazuje, pewna definicja, pewien detal architektoniczny, który mógłby się kojarzyć z zamierzchłą przeszłością, z jakimiś takimi bardziej wykwintnymi elementami architektonicznymi, czasami bywa zupełnie prosty, ponieważ główną jego funkcją jest użytkowość, użyteczność i pewien pragmatyzm. I takich podcieni, chociaż nie do końca czasami wyczerpujących tę definicję, w Jaworznie, jak się okazuje, nie brakuje.